E-bike gotowy na przygodę, poznaj Ecobike S X. Kiedy asfalt kończy się, a droga staje się nieprzewidywalna, nie ma miejsca na eksperymenty. Potrzebujesz roweru, na którym możesz polegać. Poznaj S X. E-bike M T B, na którym nie zawahasz się podążać dalej niż inni. Ecobike S X to nie tylko wygląd, to efekt złożonej pracy i zaangażowania w projektowanie doskonałego roweru terenowego. Rama, harmonia designu, solidność konstrukcji. Rama Ecobike S X nie tylko zachwyca swoim wyglądem, ale również jest rezultatem precyzyjnej pracy projektantów. Została stworzona tak, by zachować doskonałą ergonomię, pomieścić całą baterię, a jednocześnie była solidna. Wytrzymała konstrukcja nie tylko świetnie trzyma akumulator, ale także sprawia, że wkładanie i wyciąganie baterii stało się wygodniejsze. To nie tylko rower, to pewność, że każda podróż będzie komfortowa i bezpieczna. Dodatkowo, możliwość konfiguracji z bateriami o różnej pojemności, trzynaście A H, czternaście przecinek pięć A H, siedemnaście przecinek pięć A H, daje Ci elastyczność, by dostosować rower do swoich indywidualnych potrzeb. System elektryczny, wyjątkowe wrażenia, niezawodne wspomaganie. Za wyjątkowe wrażenia z jazdy i niezawodne wspomaganie odpowiada sprawdzony system elektryczny Ecobike, stosowany od lat i nieustannie udoskonalany. Mocny i bezobsługowy silnik Bafang, przenoszący napęd przez tylne koło, pozwala pokonywać wzniesienia i radzić sobie w trudnych warunkach terenowych. Nowoczesny kontroler eliminuje zmartwienia związane z jednostką napędową. System sam zadba, pozwalając Ci cieszyć się pełną swobodą jazdy. Panel sterujący, prosta obsługa, pełna kontrola. Łatwy w obsłudze panel sterujący to kluczowy element Ecobike S X. Odczytasz na nim najważniejsze parametry, a jednocześnie dostosujesz ustawienia roweru do swoich indywidualnych preferencji. Niezawodność i elastyczność to także manetka gazu, która pozwala na uruchomienie wsparcia prowadzenia roweru zgodnie z Twoimi potrzebami. Prosta obsługa, pełna kontrola, towarzysząca Ci podczas każdej przygody. Trwały osprzęt, pewność na każdym odcinku trasy. Chcemy mieć pewność, że Ecobike S X Cię nie zawiedzie, dlatego zastosowaliśmy trwały osprzęt najwyższej jakości. Wysokiej klasy przerzutki Shimano Altus slash Alivio zapewniają precyzyjne i płynne zmiany biegów. Hamulce hydrauliczne firmy Alhonga to gwarancja skutecznego zatrzymywania się i pełnej kontroli nad rowerem, nawet w trudnych warunkach terenowych. Znakomity widelec Suntour X C M absorbuje nierówności terenu, zapewniając stabilność i komfort jazdy. Mocne opony T L Cedry Jack na wzmocnionych obręczach ze szprychami firmy Sapim to kluczowy element pewności na każdym odcinku trasy. Ecobike S X, rower elektryczny gotowy na wszystko. Ecobike S X to nie tylko rower elektryczny, to towarzysz podróży, gotów stawić czoła każdemu terenowi. Wyjątkowe doświadczenia z jazdy, niezawodne wspomaganie, łatwa obsługa i trwały osprzęt to elementy, które sprawiają, że Ecobike S X wyróżnia się w tłumie. Gotów na przygodę? Ecobike S X również. Waga dwadzieścia pięć i pół kilograma, aluminium, max, obciążenie sto dwadzieścia pięć kilogramów rama, dwadzieścia hydroformowane aluminium opony, T L C Dryjack dwadzieścia dziewięć × dwa przecinek jeden koło, dwadzieścia dziewięć obręcz trójkomorowa przerzutki, Microshift Marvo trzy × dziewięć Shimano Altus slash Alivio, dziewięć biegowe manetki, Microshift Marvo Express Shifters trzy × dziewięć Shimano S L M dwa tysiące Altus trzy × dziewięć hamulce, Alhonga hydrauliczne H J H T czterysta siedemdziesiąt dwa widelec, Suntour X T M Clodes dwadzieścia dziewięć, skok dwukropek sto milimetrów, parametry rury storowej, Z F dwadzieścia osiem przecinek sześć milimetrów wewnętrzny dwadzieścia pięć przecinek cztery milimetrów D U dwieście czterdzieści siedem milimetrów siodło, Velo V L trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt trzy N P jeden sztyca siodła, Promax ma czterdzieści siedem, trzydzieści jeden i osiem dziesiątych milimetra × dziewięćdziesiąt milimetrów, kierownica, Zoom M T B L trzysta dwanaście B T, dwadzieścia dwa i dwie dziesiąte milimetra × trzydzieści jeden i osiem dziesiątych milimetra × siedemset dwadzieścia milimetrów, sztyca kierownicy, Promax ma czterdzieści siedem, trzydzieści jeden i osiem dziesiątych milimetra × dziewięćdziesiąt milimetrów, kaseta slash wolnobieg, Sunracem F dziewięćdziesiąt dziewięć C trzynaście trzydzieści dwa T dziewięć Speed Korba, Shimano A F C M trzysta siedemdziesiąt jeden C czterysta dwadzieścia dwa C L sto siedemdziesiąt milimetrów czterdzieści cztery × trzydzieści dwa × dwadzieścia dwa T piasta przednia, K T K T K sześćdziesiąt osiem F Support, Feimin F P B dziewięćset dwa W, sześćdziesiąt osiem milimetrów × sto dwadzieścia cztery milimetry, łańcuch, K M C X dziewięć jedenaście × sto dwadzieścia osiem sto dwanaście milimetrów chwyty, Velo V L G siedemset siedemdziesiąt sześć dwanaście D trzy plus V L P sto siedemdziesiąt jeden szprychy, Sapim trzynaście G przednie koło, dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów tylne koło, dwieście pięćdziesiąt pięć milimetrów woltaż, trzydzieści sześć woltów mocowanie, tylne koło prędkość dwukropek trzydzieści pięć kilometrów na godzinę ograniczona do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę zgodnie z normą U E N piętnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery moment obrotowy czterdzieści pięć niutonów.
M moc maksymalna, pięćset sześćdziesiąt watów moc nominalna, dwieście pięćdziesiąt watów marka silnika, Bafang komputer, I S I S O W Z K zero dwa pięć jeden moc maksymalna, pięćset sześćdziesiąt watów bezpieczniki, trzydzieści A żywotność, siedemset ładowań czas ładowania, cztery do ośmiu godzin typ, Li-ion napięcie, trzydzieści sześć woltów pojemnościach, trzynaście Ah, siedemnaście przecinek pięć Ah dystans, sześćdziesiąt do stu czterdziestu kilometrów Smart B M S, tak pojemność W H, czterysta sześćdziesiąt osiem do sześćset trzydzieści watowgodzin marka ogniw, L G ładowarka, dwieście dwadzieścia dwieście czterdzieści V czterdzieści dwa V dwa A D T P.